Witajcie, moi drodzy, w kolejnym materiale AnimationNoProblem. Dzisiaj chciałbym wam opowiedzieć o typowym dniu animatora w hotelu. Zapraszam. O zawodzie animatora często mówi się, że jest to zawód, w którym się nie śpi. A przecież w większości hoteli animatorzy zaczynają swoją pracę o 10. W porannym bloku zajęć animatorzy przeprowadzą na przykład stretching, potem przejdą do rzutków, następnie zrobią na przykład aquaerobik. Animatorzy kończą poranny blok zajęć około godziny 12:30. A więc są to 2,5 godziny porannych zajęć. Oczywiście każdy animator, w zależności od typów, które już znacie, zajmuje się trochę czym innym. Kids Entertainer zajmuje się dziećmi w Kids Clubie, a na przykład sportowy animator prowadzi zajęcia sportowe, o których mówiłem wcześniej. Po porannym bloku zajęć przychodzi czas na obiad, w którym teoretycznie animatorzy mają wolne. Jednak jak wszyscy wiemy, animatorzy jedzą posiłki z gośćmi hotelowymi, a więc cały czas muszą budować swój wizerunek. Potem przychodzi czas na blok aktywności popołudniowych. W tym bloku najczęściej znajdzie się na przykład zumba albo aerobik, pogramy z turystami w siatkówkę, a zakończymy zajęciami relaksacyjnymi, na przykład muzykoterapią albo jogą. A więc blok zajęć popołudniowych będzie kończył się około godziny 17, 17:30, 18, w zależności od tego, jak bogaty jest program animacyjny. Potem przychodzi czas na małą przerwę, w której animatorzy przygotowują się do wieczornego show. Ostatni raz przetańczą końcowy taniec albo przygotują scenę. Po tej przerwie przychodzi czas na ulubioną również moją część wieczoru, czyli mini disco. Przez około 45 minut do godziny tańczymy z dziećmi na scenie. Wtedy najważniejsze jest to, żeby jak najbardziej wymęczyć naszych maluchów, tak żeby rodzice wieczorem mieli z nimi spokój. Warto też wspomnieć, że po mini disco nadchodzi czas na rozdanie dyplomów. Jest to jedna z najbardziej ekscytujących części dnia dla naszych najmłodszych turystów. Wtedy możemy wyróżnić tych najbardziej aktywnych, którzy wygrali na przykład turniej w mini rzutki. Potem przychodzi czas na show wieczorne, które najczęściej zaczyna się około godziny 21:30. Wtedy animatorzy przeprowadzają na przykład karaoke, guest show lub dance show. O typach show wieczornych będę mówił w następnych materiałach.
Po show wieczornym, które najczęściej kończy się o 22:30, 23, przychodzi jeszcze czas na hotelową dyskotekę, pogaduchy z gośćmi hotelowymi, czy wypicie ostatniej wieczornej herbaty. Ostatnie wieczorne pogaduchy z naszymi gośćmi hotelowymi najczęściej kończymy około godziny 24. I teraz wchodzą dwie opcje. Jeżeli musimy przygotować się do kolejnych show wieczornych na następujące dni, często w pracy animatora występuje wtedy próba. Zdarzało się, że po północy ćwiczyliśmy aż do 4 albo do 5 rano. Jeżeli nie musimy nic przygotowywać i znamy już nasze układy na pamięć, jest wtedy szansa na to, że możemy wyjść na wieczorną imprezkę. A więc jeżeli animatorzy muszą przygotowywać się do kolejnych show wieczornych, bardzo często kończą swoją pracę o 4 rano. 18 godzin, wyobrażacie to sobie? Nie jest to dla wszystkich, jednak gwarantuję wam, że pracując w ciepłym kraju, nad lazurowym morzem, nie odczuwa się i nie liczy się pracy animatora na godziny. Mam nadzieję, że nie do końca was przestraszyłem z tą ilością godzin. Pamiętajcie, i o czym już mówiłem wcześniej, że animacja to pasja. Zdaję sobie sprawę z tego, że 18 godzin to naprawdę dużo. Jednak jeśli animacja równa się pasja, nie będziecie liczyć tych godzin w pracy, a będzie to dla was przygoda. A to już koniec kolejnego odcinka AnimationNoProblem. Jeżeli chcecie zobaczyć, jak wygląda taki typowy animacyjny wyjazd, przeskrolujcie playlistę na YouTubie do odcinka numer 0. Tam zobaczycie filmik, który nagrałem z moim kumplem z pracy, z Marcinem, kiedy byliśmy na wyjeździe Incentive na Rodos. Ode mnie to już wszystko na dzisiaj. Jeżeli Wam się podobało, zostawcie łapkę w górę i pamiętajcie o subskrypcji naszego kanału STAGEMAN Polska. W ten sposób nie przegapicie kolejnych materiałów. Ja Wam już za dzisiaj dziękuję. Do zobaczenia, Wojtek. Cześć!